LL 320, jestem Maciej i dzisiaj chciałbym wam pokazać rękawice, czyli taką robótkę, którą sobie zrobiłem, bo się nudziłem. Zszyłem ją. Tutaj zrobiłem krzyżyki, żeby była mocniejsza konstrukcja. Na guzik wszystko się trzyma. Tutaj na palce. A teraz wam powiem, jak ja to robiłem. Najpierw pomyślałem, żeby zrobić sobie tą tutaj opaskę, co nie? A później pomyślałem sobie, że w sumie, że to mi się dobrze nie trzymała ta sama opaska, więc zrobiłem sobie palce. No i tak to wygląda. Jak wyprostuję rękę i jak zamieniłem w pięść. Tutaj mamy jeszcze do trzymania. To może być, to jest nie za wygodne, ale może być. To co mogę dodać? No to rozbieram, no i pokażę wam, jak to jest od środka. No i jeszcze większy problem rozbieranie. Czasami się robi za małe dziury, więc albo docinać, albo nie da się już dociąć. Tutaj jest tak. <clears throat> Tutaj jest guzik. No i co dalej? No to Lelo 320 na koniec. I bye! Jeszcze nie żebrze, albo żebrze. Dawajcie łapacze w górę i suba na kanale. Więc do usłyszenia w następnym odcinku. Elo.